Bus na torze przesyła 1000 złotych. A amenele nikt się nie spodziewał, hi hi haha, pamiętajcie, życie jest dobre.
Busnatorze, ja ci oddam tą kasę. Busnatorze, idź spać. Dzisiaj po prostu. Wiem, jak się czujesz. Znaczy, mogę sobie zdawać sprawę, jak się czujesz. Ja mam pieniądze. Nie chodzi o to.